Odcinku Szymber Sambo, już na luźno. Jakby to po prostu powiedzieć, na luźno. Jak książki początek usunąłem, więc muszę po prostu nagrać w grze. Chyba s. Zobaczymy się na sorry, mam tego skina, ale. Oj, ta, dobra, kolega się zgodził. Oczywiście jak już na pełnej wejdzie. Dobra. No to tak, przechodzimy do grania. No niestety Simple Sandbox wypuszcza już aktualizacji. Teraz bardziej się skupiałem chyba na trójce, mi się zdaje, już zawsze się, nie wiem, może się pierwsza rowerze jakieś miał. I właśnie, o, mamy elo, elo panowie. No, oczywiście z nimi się też witamy. Oczywiście ja tylko pytam hosta. Nie, to ten. Właśnie zapytam hosta, jak to wygląda. No i tak, witamy hosta serwera, czyli Rodi 999339. Witamy takiego zwanego AESH, ASA chyba o to chodziło. Jakieś VSS, jakieś, nie wiem chyba kto to jest. Tym się to nagrywa? Nagrywa, dobra. No. O, chłop ma tą chwilę sobie, ale ja też się zespełnę. Dzisiaj trochę ponagrywamy. No filmy nie będą zbyt tak dużo, nie będę filmów fajnych pojawiać, dlatego że po prostu, jakby to powiedzieć, to po prostu jakby to powiedzieć, że sobie grali, że to gramy na luźno, bo nie ma już jeszcze kolegów nagrywało w tej grze. A póki co czekajcie ostatnie sezony, na pewno będę nagrywane później, z gry, z Gangstera. Ale to będą chyba pojedyncze sezony, ostatnie już, ale nie wiem. Nie no, może jeszcze Gangstera się drugi sezon się pojawi. Ale póki co my z ekipą nie planujemy robić zaraz kolejnych sezonów. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodoba drugi sezon, który będzie miał zawierał 30 odcinków, już mogę wam zapowiedzieć. Już tam będą jakieś tam zmiany i być może się pojawi nowość, będziemy gadać na z ekipą, ale to musimy jeszcze sprawdzić, czy wszystko działa po prostu i wiesz jak to jest. Tu trzeba też sprawdzić, czy tam wszystko działa i żeby było git, że to wszystko działało, żeby było fajnie po prostu, żeby zaraz się nie okazało, że po prostu, no, że po prostu nie macie materiału, bo ja też za niedługo jadę na wakacje, to nie będą nagrywane, bo to muszę na zapas robić filmy. W ogóle dokąd idziesz na wakacje, tak szczerze? Bo ja akurat jadę do Wrocławia i nad morze i być może jeszcze na Mazury, ale
Dobra. Przechodzimy do reszty ekipy, czyli nie do ekipy mojej, tylko jeszcze do reszty osób ze serwera. I tu się buduje kebab u naszego kochanego hosta. Ten to w ogóle lata jakąś furą magiczną. No tak, bo to już za prezenty w ogóle. Co odpierdziela? Sorry. Co, on dwa siąść do tego? Ja, no dobra, spróbujemy. O, jak tu się lata. Ja pierdzielę. Bardzo ciekawe. Wiją. To są fury właśnie za te dodatki, które były pokazywane kolejne aktualizacji. Ziją, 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 ziją. Ja to są fury, jak to mówią. I można lecieć się nad wodę. Albo jednak nie można lecieć na wodę. Nie no, można. A, jednak nie można latać na wodę. A, no to zmienia postać rzeczy. Dobra, my się tu wybudujemy. Nie wiem, czy my się... To można nagrywać, no. Ten PZ, że teraz tylko ja to nie nagram farminga, bo mi nie działa dźwięk w OBS-ie, no. A też z telefonem tak ekranem na ekran komputera. Sorry, ale to niezbyt wygląda. Dobra, my tu zrobimy siedzibę detektywów, będziemy robić jako detektywi na mapie. Fajne. Oho. Oho, nawalamy do tego. Metal był słychać, jak tam tuszę. No, to właśnie... Jakby to powiedzieć, po prostu... Gramy sobie normalnie w sandboxa. Nie wiem dokładnie ile do kitery, kiedy i kiedy będziemy do nagrywania takie. Ja już na pewno film robić na zapas powoli. Bo niestety, jakby to powiedzieć, kończy mi się już ten czas. A to ja się nie nagrywało te wakacje, jeszcze już jakieś już 1000, może się uda, ale wątpię. Tak, nie przysłyszeliście, że mieć 1000 subów, zobaczymy, czy się uda. No i do tego to potrzebuję waszej pomocy, jakby się dało, to może się udostępniać mój profil na ety, bo teraz fajne serie się szykują. Jeżeli było lepiej, na pewno się odmienię się. No u mnie nie ma konkursów, ale być może sklep z koszulkami się pojawi. Być może, ale to dopiero w przyszłości, jak będę miał jakieś 15 lat, będę próbował robić coś w tym temat. Ale ja to niezbyt ja to takie duperer, to ja To ja ogarniam, no ale coś tam każdy pomoże. Brat czy tam moja ekipa, że się ktoś pomoże, no to, że ty dobrze, chyba ktoś pomoże, no to jest tyle dobrze, no. No, o, mamy dużo lokal, ja pierdolę, na garaż nie zmieści jeszcze nawet. No. Tam miał być Euro Truck, a Euro Truck niestety po nowszych aktualizacjach laguje i się nie da nagrywać. Już na jakiejś na DLC to już mi tak laguje jak te małe miasta. I mnie wydupia, bo dodaję tą elektroniczną, że dodają za niedługo jakieś kolejne pojazdy i nic nie jest na rękę. No bo to mi serio nie jest na rękę, ale no jakby to powiedzieć, po prostu dla mnie to jest nic na rękę po prostu i tyle. Jak to ja mogę wam powiedzieć, no dla mnie to nie jest nic na rękę, bo po prostu to, że utrudnia strasznie, strasznie rzeczy, no i wiesz. I to na mnie nie będzie nic ciekawego, no. Wy to dobrze wiecie. Bo jak chcemy fajną serię zrobić, no to trzeba ją odwalić, no to wiadomo, że odwalimy ją tak, żeby jakoś wyglądała. Przynajmniej się postaramy, no. Więc mam nadzieję, że zostanie się na dłużej. Na moim kanale, no na pewno nowszy film, ale Euro Truck nie wiem, czy cokolwiek pojawi. Bo to ja już muszę zbierać na nowy sprzęt. Bo to już te gry, no w tych czasach to już się rozwijają jak buraki cukrowe, no tak powiem. Bez obrażania oczywiście. No. No i jakoś leci, no co mam powiedzieć, no. Długo nie było mnie na YouTube jakichś filmów teraz, bo wiecie, shortów teraz się zrzucam. Ale już że shorty spadły na dół. Już tam jeden film, który rzuciłem. Zadrzą chyba do taty, zanim będzie za późno. No to właśnie, to tam właśnie będzie ten. To po prostu będą tam, będę po prostu nagrywał jakieś różne duperele. Nie wiem na ile, nie wiem na kiedy, nie wiem do kiedy. Nie wiem kiedy się wyrobię, no ale mam nadzieję, że mi tym pomożesz i będę jeszcze tutaj takimi widzami, którzy zawsze pomogą. Serio, bardzo będę wam dziękował za to, jak mi to zrobicie, bo moje marzenie jest teraz zdobyć 1000 subów. Jak to się uda, to zrobimy jakiś mega special. Może zawsze. O! Zrobimy quiz. Będę sobie zadawać pytania. Dosłownie. No czy wiesz, jak można, no to no tak, no. To dużo osób nie komentuje, bo tu nie masz co komentować. No co ja mam powiedzieć, ja się też z tym poziomie, bo tu nie masz co komentować w tych filmach, no. Ale może napisać, że fajny film, a co mi tam trochę podniesie stabilnie, ale... Czy ja wiem. No.
No na pewno farmie, o na pewno nowa, będzie na pewno nowa seria od biedaka czekaj, od biedaka do kozaka, tak. Tak, wiem, że to będzie seria podrąbana o Mafia Scholza, bo on robił taką film, właśnie film. Aż robił taką serię, że od zera do milionera, albo od zera do farmera, od milionera do farmera. Nie dobra, o, nie wiem, może się uda. <laughs> No, ale na pewno będą, no i to będzie wszystko odgrywane w nowszym farmingu, czyli Farming Simulator, uwaga, FS 19. Tak, tu będą właśnie nagrywane te filmy. Tu właśnie będą nagrywane po prostu filmy w FS 19. Na fajnej mapę, już fajna mapa się ta pobrała. Na fajną mapę. Więc myślę, że można bardzo fajnie coś porobić. Ale zależy też od was, czy wam się chyba to w ogóle spodoba. Pff, mój lokal już tutaj miejsca zajął? O kurna. No a tyle starczy, tyle zbudujemy. A ten lokal duży jest ten detektywi, no ale... Zmienimy też szyby na kuloodporne, nie takie. U mnie też fajnie jakoś leci. Marzenia oczywiście się spełniają, czyli jak zawsze. No to właśnie, no to wam mówię, że po prostu będzie na pewno jakaś seria. Ale nie obiecuję wam, że szybko ona się pojawi. Ale nie, od biedaka do kozaka to może by się pojawił, też będzie taka seria, to będą na innych mapach w ogóle. To ja pogramy na tej, pozmieniam na tą. No i właśnie zdałem wam ankietę, czy wy chcecie, jakie gry wy lubicie, czy gry na komputerze, czy bardziej vlogi. I że właśnie myślę, tak bardziej się opyla robisz. No, że te gry komputerowe mi to lepiej wychodzi. No, też ja niedługo zaczynam moją karierę raperską, to ja będę rapował, no. Takie wale, będę walił takie bity, że dajże spokój. Taki cringe będzie, że... No ale warto spróbować, jak to mówią. Nagramy po prostu, no tak, bo będzie w te wakacje właśnie wyjdzie nuta. Jak wrócę z nad morza chyba. A, no tak, nad morza, tak, zgadza się. No jakaś nuta jest walnięta i będzie tak fajnie się grało. Tu będą detektywi, od dzisiaj tu są detektywi, no jak walniemy napis detektywi.
Na pewno będą jakieś vlogi się pojawiać z wakacji. Ta będą. Mhm. D, T, D, T, T, Y, D, T, D, T, K, D, T, nie, D, T, T, K, nie. D, T, T, V, D, K, D, kurwa, nie wiem. Ta, nie, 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 nie tak. Damy coś innego. Phoebe tu będzie, o, Phoebe tu będzie robić, no. F, F. Dobrze, ktoś nawala. F, B. Phoebe, no, no tak, no to może Phoebe. Piękna nazwa ten. Ale tu wiltuje, dobra. Wolno, zamykam te garaże, bo tam ktoś nawala, nie wiem. Odpierdziela, ale git. Co jest? A, myślałem, jakiś nowy pojazd dodali, dobra. No dobra, to aparatura robisz jakieś biuro. <clears throat> Zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, tu może speeda walniemy. Tu mogą być w sumie szyby, jak to wyglądało. Tu będzie szatnia po tej stronie, oczywiście nam ruszany. Nie podglądał pracownika, będę się przebierać. No. Tak. Taka na jedną kratkę. Dobra, przebieram się jakoś. Tu walniemy. Ja wolę budować szybką bazę, bo ja się czuję, że ktoś mi tu najedzie czołgiem. Na pewno tak będzie, ale ja już wolę... Ja już się przygotowuję, bo na pewno tak będzie, no to... To napis Phoebe poprawię, tam to wiltuje w ogóle. Fy. Na pewno będą vlogi, no sowy. No, na pewno będzie nagrywanko, no to... A to nie jadę sama, to z rodzicami oczywiście. No, coś tam się nagra, no. Coś tam się nagra i będzie git.
Co jest? Aha, myślę, że bałem się, jakiś nowy pojazd się pojawił w farmie. Na farmie, o. Lepiej, pyk. Szatnia, oczywiście nie jako... Taka chujowa ta szatnia, wiem, ale będzie lepsza. O. Ha, chujowa, mówiliście coś? Pełopy. Pług. Agentów federalnych. Dosłownie, na kilku agentów federalnych będzie. Dobra. To się można zamykać. Fajnie, fajnie. Dobra. Tu będzie gituwa. Tu będzie nawet, no będą biura budowane, na pewno będzie. Wybudujemy biura. 1, 3, 2, 16 minut, dobra. Jeżeli mam tak za bardzo zanurzać, nagramy odcinek i będę ją już z głowy. Najlepiej. Ale nie, że a czemu ja tak używam, jak tu właśnie free building jest taki zwany? Pyk, o pięknie, dobra. Tu się walniemy telefon, pyk. Tu się walniemy jakieś papiery. Pyk. Tam się walniemy wiatrak, gdzie on tam fajnie wiał. Pyk. Za blisko. Pyk, dobra, tutaj będzie git. Dobra, drukarę walniemy tutaj. Zdecydowanie lepiej. Tu mamy szafy, to nie, to tu walniemy drukara. Pyk. Krzywo stoi, ale ważne, że stoi, no. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Krzywe te regały jak nie wiem co, no ale ważne, że są. Pięknie, fajnie, fajnie, jest mega fajnie. Pyk. Tu dam jakieś kanapy na poczekalnię, nie wiem po co, ale tak, żeby ludzie poszekiwali po prostu. Cierpliwi. Trzeba jakąś kawę walnąć, ludzie. Dobra, my tu nie walniemy kawy. Nie w moim typie. Co jest? Gdzie mi to znikło? A nie, dobra. Nagrywa się. Nagrywa się, że jest git. Wiatrak na środku. Wpa. Tu sobie dam tą kropkę. Pyk, pyk.
A hosta już nie ma, no fajnie, nagrałem na serwer, który ma rozróbę. No ale dobra. No dobra, jak została, to będą jakieś duperałem, że resztę pojawi później. Dwa duże gabinety są, to już powinno to chyba wystarczająco starczyć. No ale gituwa. Każdy ma swoje jakby po prostu potrzeby. Pyk. Wejdzie pięknie, dobra. Pff, ale gorąco, ja pierdolę, sorry, ale... O, walniemy tu wodę, żeby mieli co pić. Pyk. Coś kibel się przydał. No to ale to tu będzie dobra. Mała, ale własna, no co no. Mała, ale własna. Pyk. To dla każdego normalnie. Pyk. Pyk i tu złączymy. Pyk. Z tą samą, dobra. Kibel normalnie. Oczywiście, że szyby tu nie będą, będą wywalone z szyby. Oho, dziurę zrobiłem do szatni. Aj, mam lagi. Bo respią tymi furami różnymi i przez to są takie lagi. Pyk, pyk. Pięknie. No, a git jest i teraz ja rozpełnię fajnie. Fajne toalety. Nie, za nisko. Pyk. Pyk. Może będą dwa vlogi, pojadę się, będę jechał do Wrocławia i normalnie na ten. Do Kołobrzegu, no dosłownie. Kołobrzegu będę jechał. Znaczy nie do Kołobrzegu, tylko do innej miejscowości. No ale też jedną szalona, że będę to nagrywać na pewno. Moi rodzice mi za to zabiją, jak będę ich nagrywał. I to się nie dziwić, jak będą mi rodzice tam mówić na tych właśnie. I tak, żeby też mnie nie hejtować, jak tam rodzice się odezwą czasami. Sasza, bez ochrony. Dobra, nikt nie patrzy, fiuta. Kamery tu są. O kurwa, kamery. Ciekawe. No dobra, powiedzmy, że gituwa. Tam będą zagara. O, tu już biurka nie ma. Pyk, pyk, pyk. Fajnie, tutaj fajnie biurko. Pyk. Kreaturka. Pyk, pyk, pyk.
Ale czy będę nagrywał z kimś tą właśnie serię? Nie wiem. Może będę nagrywał z jakimś ekipowiczem, bo kilku tam ma farminga. Chłopaków sprawdzam, kto ma w ogóle farminga do nagrywania. Dziewiętnastkę, tam jeden młody ma taki. Będzie na przykład po sąsiedzku. <laughs> Nie wiem, jak to nazwę tą serię, no ale jakoś ciekawe, żeby jakoś to brzmiało, no wiesz, znaczy. Było tak nudno, no. Ludzie, wiesz, o co mi chodzi, no. Klapy krzywe, ale ważne, że są. W sumie stolik by się przydał, więc. Proszę bardzo, kawał pyk, piękny. No i pyk, no będę się poszykuję. Ja pierwszy. Dobra, pobawimy się trochę. Cóż odpierdol... Jakiś haker przylata i każdego zabija. Ale serwer tu jest, ludzie. O, laguje. Oj, oj, oj. O, widać, że się... Jebnie. Ja nie wiem, gdzie on. Ja pierdolę się umie. Jebnie. No kolega cheatuje, no. Ja pierdolę, nie da się tu grać. Kolega sobie tam cheatuje. Pa, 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 jaki cheater. Pa, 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 jaki cheater. Dobra, kończymy ten odcinek, zaprosiłem was do zapraszam go do następnego filmu.